Siemanko, witam na moim kanale. Dziś poruszę temat pożarów, bo ostatnimi czasy widziałem bardzo dużo filmików i niektórzy mi udostępniali, ile się kombajnów spaliło, ile hektarów zboża, ścierniska. Dlatego chciałem taki film nagrać ku przestrodze po prostu, żeby w jakimś stopniu zminimalizować skutki tego pożaru, bo, bo nieraz najważniejsze są pierwsze sekundy. Jeśli uda nam się bardzo szybko zareagować i pierwsze źródło takie zgasimy, to jeszcze coś jesteśmy w stanie uratować, ale jeśli prześpimy w sumie ten moment, czy tam zbyt późno zareagujemy, to już, to już nie będzie za bardzo co ratować. Mówię tutaj na przykład o kombajnie, czy tam prasie. Dlatego no trzeba szybko reagować. Choć niektórych widziałem na własne oczy, jak pożar potrafi sparaliżować. Normalnie tak pożar potrafi paraliżować, że widziałem, że normalnie stali i nie wiedzieli w ogóle co zrobić, jak reagować i po prostu tak jakoś <laughs> ten pożar potrafi, że, że to nie do opisania jest, nie? No i właśnie ten film nagrywam tak trochę ku przestrodze, żeby może jakoś choć odrobinę zminimalizować to, yy, jeśli zaczniemy już duże żniwa, tak, a to w sumie będzie w niektórych regionach na dniach albo już gdzieniegdzie są zaczęte, to może ten film coś tam pomoże, jakkolwiek zapobiegać takim pożarom. Wiele osób też udostępniało mi filmy takie z pożarami z tego roku. No bardzo, bardzo dużo tego było. Gdzie się kombajny popaliły, prasy, pola, ile hektarów się spaliło. To tak może nie, nie każdy wszędzie widzi, bo to tu w tym regionie się coś spaliło, tam w tym, tam w tym. Ale no mi bardzo dużo ludzi udostępniało takie filmy. To no tragedia, tragedia. I powiem wam, że no wydawałoby się to, że, że stare ruiny mogą się palić, tak, i, i no, że stary kombajn to, to pierwszy może się zapalić, tak, ale to z tego co obserwuję i widzę, to w większości to nowe maszyny się palą, nowe, nowe kombajny, nowe prasy, nie tam jakieś stare bobki, bo powiem wam jak to działa, bo stary kombajn zawsze jest przejrzany, czy tam aby na pewno się wszystko kręci, czy, czy tu trochę posmaruje, czy to. A w nowych kombajnach to niektórym się wydaje, że ma nowy kombajn, czy tam dwuletni, to a nic nie potrzeba robić, praktycznie tylko nasmaruje i, Z grubsza i już, nie? Ale e, tak obserwuję, nawet kupując nowe łożyska, to powiem wam, że niekiedy te nowe łożyska to tak mało smaru mają w środku, że to <laughs> niektóre łożysko to jeden sezon i trzeba wymieniać na nowe, nie? Takie, takie są teraz produkowane łożyska. Dlatego nawet czy to masz nowy kombajn, czy stary, trzeba zawsze przejrzeć jakoś to chociaż z grubsza, tak, żeby to, żeby to jakoś yy, funkcjonowało. Nawet nowe maszyny to myślę, że też nie mają jakoś naładowane tego smaru w tych łożyskach. A to w takich wysokich temperaturach to powiem wam, taki lichy smar yy, kiedyś kupiłem. Po prostu gdzieś tam był, yy, to kupiłem go, tak? No to on na słońcu potrafił na przykład z podajnika e, zbożowego czy tam kłosowego na słońcu to potrafił wylecieć. Normalnie olej się zrobił i, i smar wyleciał. Wytopił się po prostu, nie? Także jakość tych y, wszystkich, czy to łożysk, czy smaru, wszystko jest coraz słabsze, bo wszystko aby na sztukę robione, żeby jak najwięcej sprzedać, jak najmniejszym kosztem, tak? I to wszystko, wszystko na to ma wpływ. Nieraz y, myszki lubią grasować y, po kombajnie, tak? Y, no ja tam staram się trochę trutki, trochę coś, co jakiś czas nieraz zapalę, przegonię te myszy, ale w nowym kombajnie no to te, tej elektryki też jest naprawdę bardzo dużo, a myszy tak lubią kabelki obgryzać, że też to na pewno może być jakąś przyczyną, nie? Także no nieraz trzeba, czy to nowy, czy stary, to poprzeglądać, posprawdzać trochę, nie? Także no, żeby to miało ręce i nogi. No niektórzy tam sobie to zleją, niektórzy wezmą do siebie, że zawsze im bardziej jakoś w jakimś stopniu to przygotujemy, zabezpieczymy, tak? Czy to wymienimy gaśnicę na nową, bo niekiedy to widziałem, to pięćdziesięcioletnie gaśnice jeżdżą jeszcze w kombajnach i to też nie zawsze może zadziałać wtedy, kiedy potrzeba, nie? No bo kiedy jest dobrze, to jest dobrze, ale jak już się pali, no to, to musi to działać, no, bo jak nie zadziała, to nic nie zrobimy, no. A zanim przyjedzie straż, zanim cokolwiek się zrobi, to już może być za późno, nie? Czy to stary, czy nowy kombajn, tak samo szybko go pożar pochłonie.
I ogólnie z pożarem nie ma żartów. Jak już się pali, to już jest niebezpieczeństwo. I tak y, obserwowałem na jednym z filmików, y, któryś tam mi udostępnił, jak strażak z O S P, jak szybkie natarcie robił. Po prostu aż mi się płakać chciało. No, szarpał tego węża, w ogóle nie mógł wyciągnąć. Nie szło mu to. I zanim zaczął w ogóle lać tą wodą, to inna jednostka przyjechała, porozwijała węże. Zaczęli lać wodą, a on dopiero może z jakimś cudem mu się udało i że tą wodą zaczął lać. Także <laughs> do ochotników ze straży również popatrzcie sobie na wozach strażackich, jak to wszystko funkcjonuje, jakieś przeszkolenie, chociaż takie podstawowe, żeby wiedzieć co, do czego i z czym, nie? Jak węża podłączyć, czy tam skąd tą wodę wziąć, nie? No, to taka, taka aluzja troszeczkę. No, ale no wiadomo, że nie, nie w każdych jednostkach tak to działa, bo niektórzy wiedzą co z czym i do czego, no, a tam akurat coś, coś poszło nie tak po prostu. I ogólnie też nawet legalizację gaśnic, tak, to, to tak to działa, że po prostu tylko nie jest sprawdzona ani nic, tylko cyk, nabita legalizacja i to, to takie funkcjonowanie jest tych gaśnic. No chyba że się nową kupi, tak, no to te trzy latka, trzydzieści sześć miesięcy, ona będzie, będzie w sumie pewne, że zadziała, choć nie zawsze, nie? A nieraz to jak już jest taka, no powiedzmy dwu, trzyletnia, nieraz starsza, to można ją puknąć trochę o ziemię, ten proszek wstrząsnąć, obruszyć i wtedy dopiero gasić, nie? Bo, bo to nieraz może nie zadziałać dobrze. Także puknąć o ziemię i wtedy gasimy. Także już nie będę się więcej mądrował, nie rozgadywał, bo to też nie o to chodzi, tylko po prostu chodzi o to, żeby w jakimś stopniu zminimalizować to, a te wysokie temperatury w ostatnich dniach, tygodniach i ta susza powoduje to, że wystarczy malutka iskra, żeby zrobić wielki pożar. Także, a wiadomo, no, nie każdy ma ubezpieczone uprawy, także dla niektórych, jeśli się spali mu, nie wiem, hektar, dwa, to już niektórzy żyją z tego, nie? To, to już jest tragedia.
Przeglądać dobrze kombajny, prasy, nieraz wjechać kawałek, ukosić, yy, przejrzeć, zobaczyć, czy tam aby na pewno się wszystko nie grzeje, nie topi. No, instalacje trochę poprzeglądać, dobrze smarować kombajny, a nie tak jak ja na poprzednim filmie ze żniw, że tylko o kalamitkę po wierzchu, nie? Także dobrze smarować, e, jakieś łożyska poprzeglądać, bo nieraz też ktoś y, myje kombajn y, myjką ciśnieniową, naleje wody w łożyska i to wystarczy dwa dni, y, jakaś rdza się zrobi na kuleczce i później to łożysko już będzie popukiwać, popukiwać i ono się rozleci na momencie, nie? Dlatego jak jeśli myjemy kombajn, to zaraz przed i po najlepiej posmarować, ale nie każde łożysko jest y, smarowane kalamitką, dlatego nie wszystko, nie wszystko się y, zabezpieczy w ten oto sposób, nie? Kupić gaśnice, chociaż nawet mniejsze, ale żeby były. Ja mam jedną dużą w kabinie, jedną dużą, o taką mam, taką dużą mam w kabinie, dwie małe mam z tyłu, takie na w razie czego. Jedną mam z tej strony, przy ziemi prawie, tylko o cyk, odbezpieczam, wyciągam i mogę psikać. I drugą mam z tej. Nie jest to wielki jakiś wydatek, te gaśnice tam może trzy dyszki kosztują, ale zawsze mamy większe prawdopodobieństwo, że ugasimy ten pożar. Duża jest na górze, zawsze można zacząć gasić małymi i tyle. Obym nie musiał ich używać, o, powiem tak. Także film nagrany ku przestrodze. Trochę się nagadałem, ale może, może to w jakimś stopniu zminimalizuje te pożary. Zawsze może ktoś trochę bardziej przygotuje ten kombajn, bo jak sobie patrzycie w sieci, jest bardzo dużo filmików z tego roku, ze żniw dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ile się spaliło kombajnów w Polsce i nie tylko w Polsce, prasy. Tu nawet na naszą okolicę to już y, słyszałem, że też się co nieco spaliło. Także y, trzeba, trzeba trochę wcześniej jakoś zareagować, żeby to zminimalizować. Także już co, nie zanudzam was. Starczy tego gadania. Może ktoś trochę weźmie to do siebie i nasmaruje, przejrzy wszystko, żeby aby trochę zminimalizować to, nie? Kupi gaśnicę, że w razie czego szybciej się ugasi. Także zapraszam do subskrybowania kanału, dawać łapki w górę, klikać dzwoneczka.
Pozdro!